Kupiłam sobie yy, szungit. To jest taka mieszanka szungit, yy, krzem i kwarc górski. Razem trzysta osiemdziesiąt gram. I tak. To jest unikalny kompleks trzech dzióbek. Idź stąd. Idź! Trzech y, najstarszych minerałów y, pla, planety. Y, szungi, szunginu, kwarcu y, górskiego i krzemienia. Dzięki naturalnemu synergizmowi zapewnia strukturę wody idealną dla organizmu i jego y, wydajne oczyszczenie ze szkodliwych zanieczyszczeń, doskonale się uzupełniając. Minerały nasycą wodę, nasycają wodę krzemem i fluoranami szungitowymi. Mieszanina wypełnia komórki energią, aktywuje proces detoksykacji, zwiększa witalność, w rezultacie zwiększają się rezerwy adaptacyjne organizmu. Wzmocniona jest ochrona przeciwnowotworowa, normalizowana jest równowaga hormonalna i odporność. Minerały dadzą smaczną, czystą i leczniczą wodę, a czysta woda to drugie życie. No i w większości jesteśmy, składamy się z wody, prawda? Zastosowanie. Przepłukać minerały, dodać do trzystu osiemdziesięciu gram mieszanki pięć litrów wody, pozostawić na dwa trzy dni. dwie trzy szklanki dziennie. Przepłukać raz w tygodniu, czyli pod na przykład na sicienie. Po sześciu do ośmiu miesiącach konieczne jest zastąpienie minerałów nowymi. Oprócz picia możemy używać do gotowania, mycia, w celach kosmetycznych, no i wiecie tam różne. I to pochodzi z Rosji. Mm. Zaraz to otworzymy, wam pokażę. Szungit to jest taki węgielek, nie? Zaraz to będziemy przemywać. Tylko najlepiej do y, górski kryształ. Najlepiej, wiecie, do kurczę i kwarc. Mm. Do szklanego. Ja nie wiem, czy ja mam pięciolitrowy. Nie mam, będę musiała do dwóch, ale jakoś to podzielić. Dodatk-, y, cena, kurczę, nie pamiętam ceny, ja wam zaraz gdzieś tutaj napiszę. Do tego mumio, y, świetnie się sprawdza.
Jako uzupełnienie minerałów w organizmie. Kwasów humusu, źródło kwasów humusowych. Dorośli jedna tabletka trzy razy dziennie podczas jedzenia. Czas stosowania jeden miesiąc. Iwo bierze teraz jedną tabletkę. Właśnie nam się skończyła i kupiłam kolejną. Ja brałam dwie chyba. No, dwie brałam. To też rosyjskie jest. Cenę też podam, bo nie pamiętam. Także bierzemy się za płukanie tego. No. Także ja Wam polecam. Tego jeszcze nie stosowałam. Piłam tam u kogoś taką wodę. Ona zupełnie ma inny smak. Ja nie polecam picia kranówki. No i z tych opakowań plastikowych też nie bardzo, no ale ja taką piję gazowaną. Muszę sobie kupić tą soda, so, soda tą do robienia. Mm, no. Wiecie czego. Bo ja na przykład jak jest lato, to ja się nie napiję zwykłą wodą. Mm, tylko się napiję gazowaną lekko. Musi być gazowana lekko, inaczej nie napiję się. Nie wiem dlaczego. Teraz mogę się napić, ale tak to nie bardzo. Dobra, myjemy.
Tak to wygląda. To brudzi ten szungit. <clears throat> No i przepłukujemy zimną wodą. Które to? Idźcie! To są. Coś robię, to już. No. Aż przestanie brudzić, nie? Wypadło mi tu. I słuchajcie, nie mam... Mam tylko taki kurczę dzbanek. <clears throat> To na razie tutaj to wsypię. Zaleję wodą, a później... Teraz akurat jadę po małego, to po prostu pojadę do Action, może są jakieś tam fajne dzbanki. To kupię może ze dwa, no bo tutaj jest chyba półtora. Albo jeden duży, większy taki słój może. O właśnie słój. Przecież ja słoiki mam. Faktycznie. O Jezu, nie wpadłam na to. Słoik muszę to, muszę to wrzucić po prostu. I nalewać ze słoika.
Tak wygląda. I tak jak mówię, zaraz pójdę do słoi, po słoik ten taki większy, co zawsze robiłam. Octy. O, jest nawet. Dobra, przesypuję. O, tutaj akurat jest trzy. Trzy. No ale nic, będzie, będzie ich trzech. Ech, może się jednak jeszcze przejadę. O, już widzicie, taki czyściutki kryształ górski jest. E, to jest troszeczkę zabarwione delikatnie na kolor. Taki, wiecie, no taki jak po węglu aktywnym. O, taki, taki kolor. Specjalnie w takim baniaczku. Mm, to jest około cztery. Około cztery, więc, więc akurat. No, polecam. Mam jeszcze maść mumio. Ona już u mnie jakiś czas jest, dlatego to tak wygląda, wiecie to. I ona jest taka to dosyć tłusta, więc dlatego to tak nieładnie wygląda, ale e, leczy choroby skórne, opryszczkę, pękanie pięt, bóle reumatyczne, nerwobóle, zwyrodnienia, zwichnięcia, stłuczenia, żylaki. No na przykład, no jak jest jakieś, zaraz ją otworzę. O, tak wygląda. Pachnie. Mm. Czym ona pachnie? Ona pachnie takim popiołem. Popiołem z, z jakimś yy, tłuszczem jest. No i co ja ostatnio nią smarowałam? No Kaja yy, ma yy, na nogach takie, yy, nie wiem, to owrzodzenia jakieś takie, ale to jest uczuleniowe, chyba na kurczaka ma uczulenie, więc jej nie daję. To już jej się po prostu pryskam D M S O, smaruję później tym i to jej znika, nie? Także sprawdza się, dużo tego nie trzeba, ona jest bardzo wydajna, polecam. Także maść mumio można i zewnętrznie, i, i wewnętrznie. Dzisiaj sobie zrobimy yy, serniczki z patelni. Co do tego jest potrzebny? Twaróg. Ja wzięłam specjalnie na takiej tatce, to ja sobie go rozdziabdziam widelcem, bo tak wystarczy zrobić. Czy to widać? Widać. Twaróg dwieście pięćdziesiąt, ja mam taki. Jajko jedno, cukier waniliowy, ale ja patrzę, że nie mam cukru waniliowego. Nie wiem. W takim układzie dam na przykład trochę tego cukru. O, widelcem nabieram. Cukru zwykłego i na przykład Yy, olejek jakiś. Mam tutaj pomarańczowy akurat. I co? I do tego trzy łyżki mąki. Później na stolnicę yy, i yy, wał, robimy, formujemy ciasto. A na razie, jak mówię tak, że to... A na razie dziabdziamy sobie twaróg, żeby on był taki, no można przez maszynkę przepuścić, ale nie jest to konieczne. Kiedyś mi babcia takie zrobiła. To w zasadzie jak leniwe trochę, nie? Będzie. Te trzy łyżki mąki. Umiem jak zwykle orkiszowa. Te dwie były takie małe. Niezmiennie. Jeszcze mamy jedno wiaderko pięciolitrowe, ale zamawiam. Zamawiam. Jedno jajko większe. No i dalej dziabdziamy. Później na stolnicę. Jak to już tak połączę, to to wezmę na stolnicę i będziemy formować ciasto. Mamy. I tak, odrywamy kawałeczek. Formujemy kuleczkę i zgniatamy. Trochę mąki się przyda, żeby nie przywierało. Można większe, mniejsze. Można w środek czekoladę włożyć i zaraz chyba włożę ze dwa kuleczka. O. Placuszki uformowałam. Smażą się. Tak jak mówiłam, masło i trochę oleju. Oho, światło. No nie wiem, czy nam nie zerwie, e, nie zgaśnie światło, ponieważ No silny wiatr jest dzisiaj u nas. No także smażę dalej. Zaraz przewrócę. Na drugą stronę. Fajnie, bo mąki jest tutaj mało, więc wiecie, dodacie może mniej cukru albo jakiś słodzik. I całkiem fajne, mało węgli, mało węglowe placki, takie serniczki. Zaraz, zaraz otworzę tego z czekoladą i tego bez. To jest bez, bez czekolady. Ciekawa jestem, czy to czekolada się rozpuściła. Pyszny, mało słodki. Tu jest czekolada. Kurna, nie ma, tu jest. O, rozpuściła się. O. No. Z czekoladą przepyszne. Smacznego Wam życzę. Koniecznie spróbujcie. Ta godzina. Ciemnica. Idę po kość. Bo zamówiłam zamówiłam yy, no ciemno jest. Zamówiłam yy, kolejny raz tą karmę, <clears throat> co Wam pokazywałam w ostatnim, znaczy w przedostatnim chyba, już nie pamiętam. Szarpak. I przyszła mi, miała ta, miałam tam jedną kość, przyszła mi paczka. <clears throat> Trochę się rozjaśnia, tam jest wschód. Przyszła mi paczka i mam już dwie kości, no bo była tylko jedna kość, więc, więc zamówiłam kolejną paczkę z kolejną kością, czyli jest, są dwie kości, tak? Kajeczka, Kaja. No nic nie widać, wejdę do domu to. Teraz przyszła taka. Jeszcze kupiłam takie coś. Takie coś jeszcze kupiłam. To i tak wychodzi taniej niż ze sklepu. To jest, to jest dobre też. <coughs>
Ładna. Jest. Jest. Dziubuś, ty nie dostaniesz. Ty ziębów nie masz.